Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Robert Lewandowski niespełna miesiąc temu został nowym piłkarzem F C Barcelony, a już kibice z Camp Nou pokochali polskiego napastnika. Dlaczego media porównują Lewandowskiego do Ronaldinho? Jak Lewy znalazł się w jedenastce miesiąca La Liga? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o nowym klubie Krzysztofa Piątka, groźnie wyglądającej kontuzji Wojciecha Szczęsnego oraz o kolejnym niesamowitym występie Erlinga Haalanda. Nie zabraknie także tematu transferów, które mogą zostać sfinalizowane na ostatnią chwilę. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Z tego miejsca chciałbym Wam również bardzo serdecznie podziękować za ostatnie zasięgi pod poprzednim filmem. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dzisiejszy odcinek przypadnie Wam do gustu i usłyszycie coś nowego. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie football T V. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Dokładnie od dziewiętnastego lipca Robert Lewandowski oficjalnie jest piłkarzem F C Barcelony. Z początku fani, jak i eksperci sportowi z Hiszpanii mieli mieszane uczucia co do nowego wzmocnienia Dumy Katalonii. Powód jest prosty. Lewy jest jednym z najlepszych zawodników na świecie, ale ma trzydzieści cztery lata na karku, a na dodatek prawie całą swoją karierę spędził w Niemczech. Można było mieć zatem wątpliwości, czy odnajdzie się w nowych barwach. Kapitan reprezentacji Polski nie pozostawił jednak fanom żadnych złudzeń i znakomicie wpasował się do drużyny Xaviego, strzelając na ten moment już cztery bramki w trzech spotkaniach w lidze hiszpańskiej. Teraz były obrońca F C Barcelony Rafael Marquez porównał Roberta do samego Ronaldinho. Przybycie Lewandowskiego można porównać do przyjścia Ronaldinho. Przede wszystkim przywróciło nadzieję i pasję kibicom Barcelony. Trzeba przyznać, że Meksykanin ma rację. Obecnie kibice nie martwią się, czy dadzą radę zająć miejsce w lidze, które zagwarantuje im grę w europejskich pucharach.
Teraz spekulują, jak daleko Blaugrana zajdzie w Lidze Mistrzów, często zadając sobie pytanie, czy mają szansę nawet na wygranie Champions League. Barca się zbroi i trzeba przyznać, że Juan Laporta już teraz stworzył solidny klub na miarę europejskich rozgrywek. Świetny początek Roberta Lewandowskiego docenił portal WhoScored kropka com, który na podstawie not umieścił Polaka w jedenastce miesiąca La Liga. Kapitan biało-czerwonych jest wśród trzech najlepiej ocenianych zawodników. Oprócz niego w jedenastce miesiąca znaleźli się Ousmane Dembele oraz Pedri. Wczoraj Juventus podjął na własnym stadionie Spezię. Mecz ostatecznie zakończył się wygraną piłkarzy Starej Damy dwa do zera. Gole strzelili Dusan Vlahović po niesamowitym uderzeniu z rzutu wolnego oraz, uwaga, Arkadiusz Milik, który w doliczonym czasie gry zabawił się z obrońcami rywali. W tym temacie nie będę jednak omawiał przebiegu tego pojedynku. Zamiast tego skupię się na sytuacji, do której doszło w czterdziestej pierwszej minucie meczu. Wówczas poważnie wyglądającej kontuzji doznał Wojciech Szczęsny. Polak nie najlepiej zachował się przy dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Wyszedł do wrzutki, ale piłka wyślizgnęła mu się z rąk. Na dodatek przy lądowaniu po wyskoku golkiper mocno wykręcił staw skokowy w prawej nodze. Natychmiast zaczął zwijać się z bólu, pokazując, że potrzebuje pomocy lekarzy. Polak nie był w stanie oczywiście kontynuować gry. Póki co nie wiemy, jak długo Wojciech Szczęsny będzie się kurował. Miejmy tylko nadzieję, że kontuzja nie będzie poważna, bo już za niecałe trzy miesiące rozpocznie się najważniejsza impreza w tym roku – Mistrzostwa Świata w Katarze. Właśnie to bramkarz Juventusu jest niekwestionowanym faworytem do miana jedynki w bramce reprezentacji Polski. Jeden z komentatorów, Mateusz Święcicki, podczas transmisji środowego meczu przekazał, że golkiper jedzie na rezonans. Piłkarz Starej Damy miał mu wysłać krótką wiadomość o treści. Spuchnięte mocno, ale damy radę. Trzymajmy kciuki, aby uraz Wojtka nie był groźny i nie zagrażał jego wyjazdowi na Mistrzostwa Świata w Katarze. Muszę wspomnieć także o meczu Manchesteru City z Nottingham Forest. Spotkanie zakończyło się potężnym zwycięstwem The Citizens aż sześć do zera. Całe show skradł Erling Haaland, który już w drugim spotkaniu z rzędu strzelił hat-tricka, tym samym zasiadając na fotelu lidera strzelców Premier League z liczbą aż dziewięciu trafień.
Formalności dopełnili Cancelo oraz Alvarez. Mimo iż piłkarze Pepa Guardioli idą dosłownie jak burza w tym sezonie, to nadal zasiadają na drugim miejscu w tabeli Premier League. Póki co wciąż na pierwszym miejscu pozostaje niepokonany Arsenal z liczbą piętnastu punktów. A według Was, kto w tym sezonie wygra Premier League? Ile goli strzeli Erling Haaland? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Na koniec dzisiejszego materiału opowiem Wam o kilku transferach, które mogą zostać zrealizowane w ostatni dzień okna transferowego. Na sam początek weźmiemy Cristiano Ronaldo, który za wszelką cenę próbował zmienić klubowe barwy. Tylko w ostatnim czasie przewijał się temat jego przenosin do między innymi Olympique Marsylii czy też Napoli. Teraz jednak Erik ten Hag zapewnił, że skład United nie ulegnie zmianie. Oczywiście jest to jasne, że Cristiano zostaje. Potrzebujemy dobrych graczy. Potrzebujesz więcej piłkarzy, aby móc grać na wszystkich frontach, aby zachować spójność. Do tego dążymy. Ten skład nie zmieni się od września do minimum stycznia. Mamy jednak nadzieję, że będziemy grać tym składem przez cały sezon. Aubameyang kilka miesięcy temu zamienił Londyn na Barcelonę, a teraz ma duże szanse znów zawitać do stolicy Anglii. O Gabończyka od kilkunastu dni zabiega Chelsea. Do finalizacji transferu na razie jednak nie doszło, bo kluby nie osiągnęły jeszcze porozumienia. Na taki obrót spraw wpływ miała też niedawna brutalna napaść bandytów na piłkarza i jego rodzinę. Auba ucierpiał na tyle, że według informacji hiszpańskich mediów nie będzie gotowy do gry przez kilka tygodni, przez co jego przenosiny do The Blues stoją pod dużym znakiem zapytania i najprawdopodobniej Gabończyk pozostanie na Camp Nou. Z pewnością najbardziej zaskakującym transferem tego okienka są przenosiny Manuela Akanjiego do Manchesteru City z Borussii Dortmund za kwotę siedemnastu milionów euro. Swego czasu ten stoper był uznawany za jednego z najbardziej obiecujących obrońców w Europie, lecz w Borussii prezentował chwiejną formę, a przy tym miewał problemy zdrowotne i w dodatku odmówił przedłużenia kontraktu, celując w transfer do większego klubu, co koniec końców mu się udało. A teraz pokrótce o Krzysztofie Piątku. Wygląda na to, że Polak w końcu zdoła opuścić Hertę Berlin. Piątek nie przejdzie do F C Kopenhagi, z którą tak często go łączono w ostatnim czasie. Zamiast tego przeniesie się do Salernitany. Włoski klub wypożyczy polskiego snajpera z opcją wykupu. I na koniec pokrótce o F C Barcelonie. Jak się okazuje, Laporta nie tylko kupuje, ale i również sprzedaje zawodników. Sergiño Dest opuści Camp Nou i przeniesie się do A C Milanu. Jak informuje Gianluca Di Marzio, w ostatniej chwili do gry o obrońcę włączył się A C Milan. Rossoneri postanowili poszukać wzmocnień ze względu na poważną kontuzję Alessandro Florenziego. Blaugrana bardzo szybko doszła do porozumienia z Rossonerimi w sprawie warunków rocznego wypożyczenia. Jeżeli Dest sprawdzi się we Włoszech, Milan będzie mógł go wykupić kolejnego lata. A według Was jaki transfer był najlepszy w letnim okienku? Napiszcie w komentarzach i uzasadnijcie swoją wypowiedź. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!